Rajdy WRC mają to do siebie, że mają jedną wspólną wadę. Ta wada to to, że kończą się za szybko. Nawet jeśli rajd jest taki średni, i dla mnie ten rajd był średni, o czym więcej opowiemy we vlogu z samego wyjazdu. O tyle oczywiście smutek zawsze nastaje w tą środową, wczesno-popołudniową porę, kiedy rajd się kończy, kiedy już wszyscy są na mecie i kiedy przychodzi do małego podsumowania. Ale pomimo tego, iż mieliśmy dzisiaj tylko 3 odcinki specjalne, krótką pętlę, dużo się też dzisiaj działo, bo pierwszy odcinek to przede wszystkim atak Elfyna Evansa i jego zwycięstwo OS-owe i przejęcie trzeciego miejsca od Daniego Sordo. Drugi odcinek, pierwszy przejazd próby, która rozegrana była później jako Power Stage, wygrywa Dani Sordo, odrabia część straty. I wygląda na to, że podczas właśnie decydującego starcia na Power Stage'u jest nadal szansa na to, że na podium zobaczymy jednego z kierowców Hyundai'a. Tak się jednak ostatecznie nie dzieje. Natomiast podobnie ciekawa sytuacja wydarza się również w przypadku WRC2, bo tam dość szybko atakuje Adrian Fourmaux, który przechodzi Gregora Munstera. Sebastian Ogier też odrabia straty, więc też spycha część tych kierowców WRC2 w dół. Ale na drugim odcinku dnia, czyli właśnie na przed Power Stage'owym sprawdzianie, to Andreas Mikkelsen znowu odnotowuje świetny czas i Andreas Mikkelsen wyprzedza Gusa Greensmitha, obejmując prowadzenie w kategorii WRC2 i nie oddając go już do mety. Power Stage wygrywają zwycięzcy całego rajdu. Kalle Rovanpera, Jonne Halttunen o 2,5 sekundy przed Elfynem Evansem i Scottem Martinem, zatem już wyjaśniła się też sytuacja trzeciego miejsca, bo Elfyn ze Scottem dojeżdżają szybciej od Daniego i Candido. 2,5 sekundy straty do Rovanpery, a podium Power Stage'a kompletuje Ott Tanak z Martinem Jarveoja 0,1 sekundy za brytyjską załogą. Dani Sordo, Candido Carrera, czwarty czas na Power Stage'u, 2 bonusowe punkty, 4 sekundy straty do zwycięzców i Esapekka Lappi, Janne Ferm, piąte miejsce na Power Stage'u, ostatni bonusowy punkcik dla nich, 0,3 sekundy za Sordo. Poza punktami na Power Stage'u Neuville, Ogier, Katsuta i najszybszy wracający w Rally 2 wśród samochodów WRC2 Gryazin, przypomnę, nie punktujący oczywiście w tym rajdzie. A zatem zaczynamy od WRC, bo trwa jeszcze odcinek Power Stage i został on przerwany po dachowaniu jednej z załóg, po dachowaniu Roberta Virvesza. I zaczniemy wobec tego od omówienia klasyfikacji generalnej, którą wygrywają Kalle Rovanpera, Jonne Halttunen, komplet punktów i praktycznie już pewne mistrzostwo świata. Wprawdzie Evans drugi ma jeszcze nadal teoretyczną szansę, 3 rundy do końca, ale myślę, że Kalle w tej drugiej połowie tegorocznego sezonu jest niepokonany, a przed nami jeszcze rajd Japonii, w którym Kalle na pewno poradzi sobie znakomicie. Rajd Chile, który myślę może być zagadką, ale dla każdego, zależy też, będzie zależało wiele od pogody. Jeśli dobrze pamiętam, 2 lata temu czy 3 lata temu w Chile, 4 lata temu w Chile, w 2019, czyli jeszcze przed pandemią, to warunki były tam takie troszeczkę momentami podobne do brytyjskich. Może to promować Elfyna Evansa, czy tak będzie, zobaczymy. Natomiast na tą chwilę wszystko wskazuje na Kalle Rovanperę i my oczywiście będziemy omawiać kolejne rundy WRC, będziemy sobie o tym mówić, a w tym momencie przechodzimy dalej. Podium rajdu w klasyfikacji generalnej kompletuje Dani Sordo i Candido Carrera, trzeci samochód, czyli Hyundai. No oczywiście wcześniej powiedziałem źle, bo wypadło mi z głowy, że przecież Sebastian Ogier nie ukończył wczorajszego dnia. Zatem mamy oczywiście Hyundai'a na najniższym stopniu podium, a nie na drugim. Dani Sordo robił co mógł, ale nie był w stanie dzisiaj sprostać tempu narzuconemu przez Elfyna Evansa. Ostatecznie Elfyn traci do Kalle Rovanpery minutę 31. Rovanpera wyraźnie oszczędzał opony przed Power Stage'em, więc niemal minutę dzisiaj stracił, a Sordo jest o 4,2 sekundy za Evansem. Czwarte miejsce dla Otta Tanaka. Myślę, że więcej nie był w stanie już zrobić, biorąc pod uwagę te straty poniesione w piątek z powodu usterki samochodu. Gdyby nie te 3 minuty 40 sekund kary, byłby bardzo blisko Rovanpery. No pewnie Rovanpera też musiałby się z tym liczyć w dniu dzisiejszym, ale byłby na drugim miejscu, co dobrze wróży jednak mimo wszystko Pumie i myślę będzie jakimś tam argumentem M-Sportu. Widzicie, już mi przeszła złość na M-Sport, już znowu myślę o tym, co tu oni mogą zrobić, żeby w przyszłym roku poradzić sobie, żeby w przyszłym roku mieć dalej Otta Tanaka w swoim składzie. 4 minuty 28,4 straty do zwycięzców. Piąte miejsce po tych problemach technicznych wczoraj z samochodem. Esapekka Lappi i Janne Ferm 6 minut 22,3 sekundy straty do zwycięzców. Takamoto Katsuta z Aaronem Johnstonem, ostatnia załoga samochodu Rally One, która kończy ten rajd bez systemu Super Rally, 7 minut 20 sekund i 9 dziesiątych. Oni też problemy techniczne, problemy z oponami i stąd też skończyła się ich walka z Danim Sordo, która przecież trwała praktycznie przez cały piątek i tą część soboty, dopóki się te problemy nie pojawiły. Wśród samochodów Rally1 mamy też Sebastiana Ogiera z Vincentem Landais, którzy kończą na 10. miejscu, zatem jeden punkcik też zdobywają w tym rajdzie. Mamy Jurgisa Serderidisa na 18, nie 17, jak odpadł Virves, to będzie na 17 najprawdopodobniej miejscu. No tempo tego zawodnika nie było w żaden sposób godne odnotowania. Myślę, że wielu greckich zawodników lepiej wykorzystałoby Pumę, ale z drugiej strony oby więcej takich osób, które wykorzystują te samochody Rally1. Zawsze więcej samochodów Rally1 to dobrze dla sportu. Więcej prywaciarzy to z kolei dobrze dla M-Sportu, który przecież dostaje za to na pewno konkretne pieniądze, które może zainwestować w rozwój tego auta, w to, żeby Puma nadal była konkurencyjna, no i może żeby się troszeczkę mniej psuła.
To zanim przejdziemy do WRC2, ponieważ odcinek specjalny Power Stage jeszcze nie ruszył, jeszcze nie mamy kompletnych danych co do tego, jak sobie poradzili zawodnicy WRC2 z czołówki na tej próbie, to powiedzmy, co na mecie mówili zawodnicy. Tłumaczymy oczywiście z angielskiego. Kalle Rovanpera. Oczywiście to wielka ulga po tak ciężkim rajdzie dla nas w Finlandii. Potrzebowaliśmy silnego powrotu, nawet z tym, że startowaliśmy pierwsi z odkurzaniem, było całkiem nieźle. Elfyn Evans. Wygląda, że całkiem nieźle poszedł nam, zwłaszcza koniec tego rajdu. Zdecydowanie Dani bardzo mnie naciskał i po pierwszej porannej próbie była to ulga, że jest to ulga, że jesteśmy z przodu. Jestem pewien, że chłopaki za nami będą również bardzo szybcy, no bo tutaj jest kwestia tego, że nie było za bardzo oszczędzania opon. Dani Sordo. Zrobiłem, co mogłem. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, jakie miałem tempo w ten weekend. Dziękuję zespołowi, że dali mi szansę, żeby tutaj się pojawić. Ott Tanak. Najszybsi jeszcze przed nami, bo oczywiście w odwrotnej kolejności pojawiały się te wypowiedzi. Jestem zmęczony tym wszystkim. Piątek to było dla nas lekkie załamanie, liczyliśmy na coś więcej. M-Sport naprawdę był tym też podłamany. To był dla nas ciężki dzień, ale udało się powrócić. Esapekka Lappi. Zrobiliśmy kilka małych błędów, nie było optymalnie, ale jechaliśmy z dużą radością. Takamoto Katsuta. Starałem się nie popełnić zbyt wielu błędów, a wtedy i tak traciliśmy czas. Samochód pracował dobrze, nie był to dla nas najlepszy weekend, nie jechaliśmy na limicie. Zobaczymy, jak będzie w Chile, postaramy się pojechać lepiej. Wprawdzie Power Stage nie został jeszcze wznowiony, ale przejdźmy przynajmniej do omówienia tej podstawowej części kategorii WRC2. WRC2 oczywiście startowała czołowa piątka przed samochodami Rally1, zatem Kajto był pierwszy po Rally1 i troszeczkę dzięki temu nadrobił, ale nie wystarczyło to do zmiany pozycji. Zatem kategorię WRC2, pomimo trzech kapci w piątek, a dzięki, jak się dowiadywałem wczoraj w parku serwisowym od mechaników Toksportu, zupełnie nowym amortyzatorom homologowanym tuż przed rajdem Akropolu, które założyli dopiero w sobotę Andreasowi Mikkelsenowi. Tak znakomite czasy Mikkelsena pozwoliły mu awansować na prowadzenie i wygrać cały rajd z Gusem Greensmithem o 10,3 sekundy, ale nie wystarczyły one do tego, żeby być najszybszym na Power Stage'u, bo Power Stage wygrywa Lauri Joona z Tuukka Semejką przed Adrianem Fourmaux i Alexem Corią, a Mikkelsen z Eriksenem dopiero trzeci czas Power Stage'a, zatem tylko jeden punkcik bonusowy z tego mają. I tak, Andreas Mikkelsen, siódmy w klasyfikacji generalnej, wygrywa rajd. Gus Greensmith z Jonasem Anderssonem 10,3 sekundy za Mikkelsenem, a potem już z dużą stratą minuty i 15 sekund Yohan Rossel z Arnaudem Dunandem.
Na kolejnym miejscu Adrian Fourmaux z Aleksem Corią. Im nie udało się odrobić, stracili 40 przeszło sekund do Rossella. Gregor Munster, Luis Luca, pomimo tego, iż Kajto naciskał ich dzisiaj, ostatecznie 18,6 sekundy za Fourmaux na piątym miejscu, a Kajto z Maćkiem szósty rezultat w kategorii WRC2, 20 sekund za Munsterem. Lauri Joona, Tuukka Semeika za Kajtem.
I tak do momentu, kiedy zaczynam montować vloga, już się sprawy wyjaśniły. Kajto szósty, potem jest Lauri Joona, Martin Prokop, Miko Marczyk. Jeśli się nie pomyliłem, to właśnie taka jest kolejność do dziewiątego miejsca. Zatem dla Kajty to jest drugie miejsce w WRC2 Challenger, szóste w WRC2. Dla Miko to jest piąte miejsce w WRC2 Challenger i dziewiąte w WRC2. Takie wyniki Polaków.
A konkrety co do punktacji po rajdzie Akropolu, zarówno w WRC1, jak i w WRC2, jak i wśród producentów, przedstawię Wam w najbliższym środowym vlogu. Zatem z Grecji już się odmeldowuję. Dziękuję Wam bardzo za to, że towarzyszyliście nam w tym rajdzie, w tej czterodniowej przygodzie, w tych koszmarnych warunkach pogodowych, najpierw deszczu, a potem upałach, na tych koszmarnych, dziurawych, kamienistych greckich odcinkach specjalnych. Do zobaczenia.